Siemano, siemano widzowie, to jest odcinek, w którym gram na serwerze Igrzyska kropka G G na nowym trybie Kit P V P. W tym odcinku nasz cel to jest mieć pięćdziesiąt zabójstw. W tym odcinku gra ze mną kolega, może się przywitać.
E, Siemanko widzowie, ja ginę jak coś. Zginąłem.
No, zaczynamy grać. Więc bez przedłużania, zachęcam jedynie zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem.
Where are you?
I
Gdzie jesteś?
będę skakać.
Jakiś gość tak przeleciał co na godzinę.
Hm. Spełnię dwóch netherite'ciaków, ale...
Dobra, zabiję go.
Dobra, skaczę.
Łatwy kilak, łatwy kilak, łatwy kilak, łatwy kilak.
Na górze nie ma nikogo.
Zginąłem. Nie, to jakiś inny gość zabił.
O kurde, zginąłem, kurczę. No. O, mam dobry ekwipunek, na szczęście.
Jak widzowie możecie się domyślić, nie jestem najlepszy w P V P.
No, ja też. Dlatego grałem na tym trybie, żeby się trochę poduczyć. Głównie on jest po to.
I właśnie dlatego właśnie zginąłem i dlatego mam trzydzieści jeden śmierci.
No. Ale pięknie, kogoś w locie trafiłem z, ze strzały. Ale...
O ten!
What te gnojki. Dobra.
Mały.
Kurczę, zginąłem na łuki. Bardziej na kuszę. O i mamy nadzieję, że dobijemy pięćdziesiąt zabójstw. Chociaż to będzie ciężkie bardzo.
No spadłem!
Może, może się uda.
No widzę cię, widzę cię. No to my zabudował kobłębami!
Nie wiem.
Już, gdzie jesteś?
No na dole się klepie. Klepie, klepie i wyklepałem.
Ale where? Teraz! Takie pytanie szybkie.
Słabe. Siekierka, to ja tam nie umiem grać na siekierkę, więc nie jest najlepiej.
Ja oczywiście, że nie ubramy siekierka. Czyli zabiłem kogoś, okej, okej. Mam już osiem zabójstw.
Hej. Mam osiem zabójstw, ja mam czternaście.
A moim celem jest dobić pięćdziesiąt.
Nie, bo wodę rozlałem. Nie radzę rozlewać na tą wyspę. O nie, ktoś rozlał wodę.
O, ty, to ty, Miłosz, to ty!
Dawaj, płyniemy na głębokości.
E, na razie muszę kończyć.
No dobra. Niech będzie git. Kurczę, felek. Lecimy, lecimy, musimy. Dobra, przestał gonić, jest tyle. Szczęście. Kurde, felek. No, taki temy. Jakbyście nie wiedzieli, to na tym trybie jak się wkopiecie w dół, tak po prostu od razu w ziemię, to po chwili, no może nie na spawnie, ale ogólnie, jak się wkopiecie gdziekolwiek, tylko nie na spawnie, to wtedy...
Jak mogę grać? Po prostu ktoś do mnie zadzwonił.
Dobra. Dobra. Chwila było.
Już wchodzę.
Przerwy. No na przykład jak się wkopiecie tutaj, to widzicie, nagle są rudy. Radzę wam je kopać. Możecie potem z tych...
Już Miłosz?
No tak, słychać, słychać. E, to możecie z tych rud potem sobie robić dobre itemy. Albo sprzedawać je w takim kantorku, gdzie możecie wymieniać na inne rudy, takie grubsze jakby tych złóż. I za nie możecie potem mieć nederyt i potem ulepszyć sobie zbroję.
Miłosz, a przyjdziesz na spawna na chwilę?
Nie wiem, właśnie się leję z kimś.
Na spawna.
Dwie osoby mnie leją. Bo sobie kopałem. No dobra, lecę na spawnę.
Miłosz. Jak skończysz, to ja.
W sumie jestem na spawnie. No jestem na spawnie, co?
Aha, wywaliło mnie.
O.
Wywaliło mnie z serwera, poczekaj, please.
No dobra, poczekam, poczekam.
Co tu się stało?
Nie mam pojęcia.
I na jeszcze... Nawet jeszcze mnie nie wywaliło, dopiero mnie wywala.
A wiesz, że tyle razy ile zginiesz, możesz sobie wymienić to na śmierci?
Bo to chwilę trwa. Co?
Wiesz, że śmierć możesz sobie wymienić na diamenciki?
Co mówisz? Na co?
Na diamenciki.
Na to możesz sobie wymieniać?
Na, na diamenciki.
Nie wiedziałam. Ja.
No jak tutaj, o patrz, w tym N P C i tym, widzisz, jak jesteś już na spawnie, czy nie?
Ale ja nie, nie mam, nie, nie mam nic, ja dopiero wchodzę już, wiesz?
Aha, no dobra, to ci pokażę gdzie, jak wejdziesz.
Bo wywaliło mnie.
Jestem zaraz za skrzynkami.
Już jestem.
No dobra, to chodź tutaj.
Patrz, jak sobie klikniesz w tego i masz tam na przykład...
Wtedy?
No jestem tutaj. Jak sobie klikniesz w tego N P C i na przykład klikniesz na czaszkę, to tam ci pokazuje, ile musisz na przykład sto musisz mieć śmierci, żeby odebrać sześć tam kryształków. Ile się opłaca sprzedawać.
Ha. Ja muszę mieć pięćdziesiąt śmierci.
Ja sprzedaję tak drogo, one są bardzo drogie.
Dobra, ale skaczemy teraz.
Mam...
Miłość ci coś pokażę ważnego. Ej, skąd, skąd mam Andaluzy X D?
Dobra, mam pięć tysięcy pięćset.
Andaluzy tu mam. Chodź, chodź do mnie.
Ja tylko sprawdzę, co jest na rynku.
Miłosz.
O kurczę, dużo rzeczy jest na rynku. Klucze A dziewięć.
A ja nie mam pieniędzy w ogóle. Idziesz?
O, ja mam pięć tysięcy. No poczekaj, bo tylko coś kupię. Bo ja mam pięć tysięcy pięćset.
Jak się pieniądze zdobywa?
Musisz sprzedawać rzeczy.
Aha.
Ja mam Lucky Blocka mogę kupić za tysiąc.
Idziesz?
Ktoś sprzedaje Lucky Blocka za
Okej. To idziesz?
tysiąc pięćset. Sprawdzam, ale dobry miecz jest, ale taki w sumie się nie opłaca.
Jestem przed tobą.
Bardzo strasznie. Hmm. No to kupię tego.
Wszedłem w ciebie. Jest, ja w ciebie wszedłem.
Mam Lucky Blocka. Otwieramy Lucky Blocka?
Okej.
Dobra, zobaczymy jaki opening. No.
Gdzie wypadło?
Czekaj. Kurczę. Nie ma. Hmm. Czekaj, bo jak klikam, to mi się pokazuje Lucky Block, trzydzieści procent szans. Nie mogę tego użyć jakby. Hmm, nie wiem, o co chodzi.
Aha. To chodź, to, to gdzieś pokażę. Chodź. Chodź.
No dobra.
Miłosz.
Tylko odłożę to coś do chest, jakby to było potem potrzebne na przykład.
Okej, okej. Ja w Enderchestie mam w ogóle słabe rzeczy nawet. Mam Protection jeden. Enchant.
No widzisz. Ja tylko sobie będę mieć...
No chodź, tylko to będzie szybka akcja. Nie będziemy mogli zostać przez nikogo zaatakowani. Chodź, szybko. Chodź, Miłosz.
Dobra, to dobra, lecimy.
Skaczemy.
Dobra, jest pierwszy.
Na tą stronę, o tam, tu gdzie ja lecę, widzisz?
Widzę, widzę, widzę.
Nie, nie, wpadłem w kobłęba, wpadłem w kobłęba. I teraz szybko lecimy. Lecimy, lecimy. Nie, nie, rozumiem. Chodź, leć za mną. Zginąłem.
Widzę. Ja uciekam.
E, tam jest takie jedno fajne miejsce. Znasz taką kopalnię jakby?
Nie.
Wiesz, że tu jest kopalnia?
Gdzie?
Wiesz o tym?
Ja wiem gdzie.
Chodź.
Nie wiem gdzie.
To chodź, to ci pokażę. Gdzie ty jesteś?
Chyba widzę ją, widzę, widzę chyba ją, chyba widzę. To jest tak...
U nas tam...
Takiej na rogu mapy, tak?
No.
O, co widzę ją, no widzę. Jestem tutaj, no jest coś takiego. Tylko że nie mam kilocho, bo nie...
No i tam...
Tam musisz kilofem nacisnąć, ale prawym przyciskiem kilofa, wiesz? Widzę cię, widzę cię, ale tu jakiś typek jest, typek jest, typek jest.
Tak, tylko że ja nie mam kilofa przy sobie.
I tu nie można stawiać bloków, ale można się bić niestety. Więc... I tu każdy ma siłę dwa, kto tu jest, wiesz?
A można je kopać też, tak?
Tu każdy, kto jest, ma siłę dwa. Naprawdę.
Kurczę, no to nieźle.
Od razu jest siła dwa.
Chłop tu leci na mnie.
Nie enchant. Jest efekt siła dwa zawsze.
Wpychamy go do lawy, dawaj.
Trzeba go zabić. Zabiłem. Zginąłem. Zginąłem. Zabij go.
Nie, też zginąłem.
Aj. To ja już tam lecę, bo to jest mega fajne miejsce i tam ale lepiej mieć kilof. Bo tam tylko trzeba prawym przyciskiem myszy nacisnąć, kiedy na kilofem na diaksa na przykład. I wtedy to jest mega. To są takie inne diaksy. I to ja raz wykopałem diaksa i dał mi osiem diaksów. Jeden.
No serio?
Jeden. Tylko trzeba kilka razy na jednego nacisnąć.
Aha, no to dobra, ja już tam lecę. Mam nadzieję, że typa nie będzie.
Będzie.
No to widzicie.
Ja już tu jestem i chyba jest.
Widzowie, będziecie mieli nową miejscówę do robienia, nie wiem czego jeszcze. Nie wiem, co tam będzie, ale... Gdzieś tam macie siłę.
Dobra, ja już rozwalam te diaksy.
Siłę dwa, więc też widzicie.
Tylko pamiętaj, prawym przyciskiem myszy kilofem.
Mogę je zniszczyć. Dobrze.
dwanaście diaksów mi dało za jedno. A jedno dwanaście diaksów mi da.
Dobra, ja tu kopię, sprawdzamy.
To pokaż swoim widzom, że tu jest taka mega fajna miejscowa.
Chłopie, co ja dostałem?
Widzisz? Ale tych bloków ci nie daje, ale daje ci rudy. Ale dużo tych rud daje.
Blo! Aha, no dobra. To prawda.
O, żelazo jeszcze.
To będzie co, diaksy? Lapis. To nie, to diaksy się raczej chyba opłaca. Wykopiesz tutaj, to ja kupię. O, emeraldy. Właśnie, bo potem to możecie wymieniać w takim handlarze. Tylko nie pamiętam nazwy. I on tam był.
Emeraldy tu też są osiem, po osiem daje emeraldów, ale po diaksy to mega dużo daje.
No widzicie, macie tam taki cooldown. Węgiel.
Idę zobaczyć, czy ja tutaj... Ej, mam... Mam lucky bloka!
Co?
Skąd? Mam lucky bloka.
Serio, tu może jest szansa, żeby go dropnąć. Możliwe. Że jest szansa.
To dopiero chyba pięć emeraldów dropnęła.
Nie wiem, ale mi się wydaje, że tam jest typek.
Idę zobaczyć, bo tu jest, to jest mega duża skina, nie, naprawdę.
No, widzisz.
Chyba zaraz będę musiał kończyć, ale nie wiem.
Dobra, widzicie, tutaj tylko nie radzę wam wskakiwać do lawy, widzowie, bo jednak jedynie jest na tym trybie plus, że nie dostajecie obrażeń od upadku.
To jest bardzo. Ale um,
Nie ma ziomka, nie ma, uff. Nie ma ziomka.
widzicie, pokazywałem wam bardzo fajną miejscówkę, ale musicie mieć kilof za to.
I tutaj są chyba lepsze rudy jak dla mnie. Tu dalej, wiesz? Tu dalej są lepsze rudy i to dużo lepsze.
I chyba w tym odcinku to będzie na tyle, ale dzisiaj się może pojawić jeszcze drugi. Więc zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcję.
Uuu.
I yo widzowie.
Tego ja subskryb... Ja